Biorę się za sadzenie. Kupiłam sporo tego, bo samych selerów mam dwadzieścia sztuk. Pory podobnie, może troszeczkę więcej niż dwadzieścia. Patrzcie, jak pięknie tutaj mięta nam rośnie. To jest mięta z ubiegłego roku. No i właśnie sobie tak po zimie już ładnie wyszła. Pachnie koło niej obłędnie. Jedna donica zasadzona, teraz czas na jarmuż. Jarmuż po raz pierwszy będziemy mieć w ogrodzie. Czy Grzesiek to chyba nawet nie wie, co my mamy w ogródku do końca, ale po raz pierwszy go będę sadzić. Ciekawa jestem, jak to pójdzie, jak on później będzie smakował, czy tak samo jak ten ze sklepu. W kuchni średnio tak używam, bardziej do koktajli lubię dodawać rano na śniadanie właśnie banan, kilka liści jarmużu czy szpinaku, gruszka, generalnie jakieś owoce, trochę wody albo mleka i coś takiego wjeżdża. Dobra. Sadzę. Jeszcze dzisiaj dużo rzeczy muszę innych zrobić.